Tu się nie da nic zrobić. Dziękuję po wizycie.
Ale to dobrze, bo nagramy jeszcze. Do tej pory zawsze mogliście oglądać Frytę w trasie, ale dzisiaj Fryty nie narażaliśmy na pokonywanie dalekiej odległości do nas, bo mamy do siebie trochę kilometrów.
Kurczę, tak zaokrąglając, z 500 będzie.
Na pewno może więcej.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
Bardzo mi miło tym razem u Ciebie gościć w Twoich progach. Nieskromnych, absolutnie nieskromnych, bo ilość sprzętu, w ogóle jakość sprzętu jest, nie chcę mówić zatrważająca, ale niesamowita. Bardzo fajny sprzęt. A dzisiaj przyjechaliśmy do profesjonalnego kulturysty zobaczyć, czy z tego ciała da się coś zrobić, wyrzeźbić i może wziąć udział, może w te wakacje, nie, ale może w następne, sprawdzić się w nowej dyscyplinie.
Aha. Widać, że już rozsądnie podchodzisz do tematu.
To znaczy?
Że już samym tym, że chcesz wyjść w zawodach, może nie w te wakacje, no bo ktoś by mógł jeszcze może w te wakacje, <laughs> bo 4 tygodnie to jest dużo, tylko w następne, więc robisz sobie długi okres przygotowań, co przedłużać, tak, bardzo dobrze.
Tak, tak. Tak na spokojnie. Na spokojnie, żeby to dorzeźbić, wyrzeźbić. Może akurat także dzisiaj Rafał oceni, czy się nadaje. Tylko
Ale miło mi, że wpadłeś, że wiesz, że doceniam, że poświęciłeś tyle czasu, tyle kilometrów, że jesteś tutaj. Miło mi, jak tutaj przyjeżdżają ludzie, odwiedzają, bo zawsze to inaczej troszeczkę wygląda na filmach, gdzieś na rolkach, na YouTubach, a inaczej to zawsze wygląda na żywo.
kamera nigdy tego nie oddaje.
Nie, nie, nie. Coś się nieraz wydaje mniejsze, coś się nieraz wydaje większe, coś nieraz lipa, a coś nieraz fajne, a nieraz fajne, a tu lipa.
Kamera tego nie oddaje.
Także na żywo to na żywo.
Na żywo to na żywo, ale przyznam Ci, że mi się wydawało, że to miejsce jest mniejsze.
Że mniejsze.
W drugą stronę, tak jak u mnie się wydaje.
A niektórzy też przyjeżdżają i mówią, kurczę, myślałem, że to jest większe.
A ja właśnie myślałem, że to jest mniej. Troszkę tego wszystkiego, że jest to pomieszczenie mniejsze, bo jest naprawdę duże.
Mhm.
Przyjechaliśmy dzisiaj, jak wspomniałem wcześniej, na ocenę sylwetki. Także pasowałoby pewnie, żebym coś tu zrzucił z siebie i żebyś spojrzał okiem profesjonalisty.
Chciało się do gaci rozebrać. Laczki, kurczę, laczki to podstawa mogą zostać.
Ostatnio no nie było takiego szlifowania, bo bywałem chudszy.
Wiesz co, to jest, jak przyjeżdża na przykład, czy osoba, która chce startować, to bez względu na to, czy to wiesz, czy tam jest trochę tkanki tłuszczowej, taka osoba, tak na przykład jak ja, to będę, widzę to, co chcę widzieć, to, co chcę zobaczyć, tak, na to, co mam zwrócić uwagę.
Czyli szerokie biodra.
Także na przykład jak zdjęcia też wysyłają mi niektórzy w raportach, to a że słabe światło i tak dalej, to jest nieistotne, bo słuchaj, to, co chcę zobaczyć, czy ten progres, czy porównać, to widać, nie? No ale teraz jak jesteś sobie w spodenkach, to teraz sobie stań normalnie, normalnie sobie stań. O właśnie, cyk, klata do przodu, tak delikatnie, o właśnie. I teraz w prawo zwrot, bokiem sobie stań. Okej.
Jak na bilansie w szkole.
Tak. I w prawo zwrot, cyk. Patrzymy sobie teraz, będę mówił co na proporcje, czy nie jesteś pokrzywiony jakiś, czy nie mam jak...
Trochę pewnie jestem.
Krzywy jesteś, ja nie wiem co.
No wiem właśnie.
Tu się nie da nic zrobić. Dziękuję po wizycie. Do widzenia.
Koniec odcinka. Na razie.
500 i do domu. W prawo zwrot. Tak. Okej. I przodem do mnie. I super. Słuchaj, i teraz tak. Na pierwszy rzut oka Nie ma takiego czegoś, że łapy wielkie, noga, widać, że nie ćwiczona. Gdzieś widziałem teraz takiego, tam nie chcę nic mówić, ale wczoraj byłem w Lidlu i przy kasie widzę, że byłem w takiej krótkiej koszulce i ktoś zobaczył, że no wiesz, widać, że chyba trochę ćwiczę, nie? On też chyba ćwiczył, zaraz klata do góry. Fajnie, zadbany gościu, koszulka, widać, że tam ta klata, nie, łapa, spodenki krótkie, łydka i udo. Nie wiem, czy moje przedramię nie jest większe. Naprawdę to wygląda, no niedobrze to wygląda, nie? Także zwróćcie sobie uwagę, lepiej być chudym gdzieś do góry i chudym na dole, albo trochę grubym do góry, trochę na dole, ale żeby to były te proporcje zachowane, bo to naprawdę wygląda o niebo lepiej niż jakaś łapa, klata wielka dopakowana, a nogi chude. Ale dobra, wracam do... To tutaj nie ma tego. Tutaj nie ma...
Trochę trenuję te nogi czasami.
No widać, że one są tam trenowane.
Trochę są otłuszczone, ale czasami coś tam nimi.
No. Słuchaj, twój rekord w martwym ciągu?
220.
No, to nie tylko plecy, to nie tylko ramiona, to nie tylko uchwyt, to jest cała baza, cały dół, to są nogi, to jakbyś miał bociany, to by ci tak kolanka drżały, żebyś tego ciężaru no, nie podniósł.
74 ważyłem.
Dobra. I teraz zrobimy sobie taką kilka póz, na pewno kiedyś się przypinałeś, nieważne jak to wyjdzie, tylko żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Czyli stoisz sobie i stań w line-upie, czyli tak jak teraz, line-up to się nazywa taki najszerszy przodem sobie stoisz, o. Dużo jest tu do zmiany, klata do góry, ale to jest nie teraz czas, miejsce, żeby pracować nad pozowaniem, ale widać, że jest, jak przypiąłeś, że długi jest najszerszy, to nie będzie z tym problemu. Plecy będą się rozwijały jak szalone. Ok, bicepsy przodem. Tak, wizualnie przesuń łokcie trochę do przodu. O, tak. I skup się nie na ramionach, jak napinasz, tylko na plecach. Ok, super. Dobrze. A najszerszy przodem, czyli tutaj się łapiesz i napnij. Masz te plecy, ale nie umiesz ich pokazać.
Okej.
Ale one są. Naprawdę najszerszy jestem pod wrażeniem, bo jest naprawdę nie jest krótki, jest długaśny. On będzie ci z samego tyłka wychodził. Świetnie to będzie wyglądało. Bokiem, klatka.
To chyba jakoś tak się staje.
Tak.
Tu wiem, jakoś.
No, tutaj jest profeska. Stań sobie stopa w środek drugiej stopy, tak jak jesteś. O właśnie, mocno łydeczka. Dopchnij tą nogę do drugiej nogi. Dopchnij ją. Połóż tą prawą swoją nogę na lewej nodze.
Prawą, tak?
To jest prawa? Połóż ją tak, jakbyś chciał położyć.
Aha, tak.
O właśnie. I teraz tak, przekręć te biodryka tu, a ty się odkręć. O właśnie tak. Obniż ręce. Tak. Chwyć się głębiej za nadgarstek, żeby tam nie było takiej dziury. Klatę do góry podnieś. O właśnie, tam obniż bark, dopnij klatę. O właśnie. I teraz. 99% to jest poza.
Kurczę, ale powiem Ci, ja tak sobie stanąłem na początku, o, tak, nie? A tutaj tak, noga tu, na nogę, noga na nogę, tu.
Mhm. Dlatego to pozowanie trzeba trenować, żeby to potem stało się nawykiem. Ale ta poza, widać, że to już będzie twoja taka, no, Arnoldowa, nie? Naprawdę jak Zobacz, aż mnie ci powiem, no fajnie to wygląda.
O, jest dobrze. To akurat
Dobra, zobaczymy co dalej. <laughs> Odwracamy się tyłem.
tyłem.
Najszerszy tyłem.
Oj, nie wiem, czy umiem. Tak jakoś?
No, nogi nie, to będzie, normalnie sobie stań. I teraz wyobraź sobie, jak stoisz na tych nogach, jakbyś chciał się wkręcić w drugą stronę, w podłogę. O, ale nie przesuwaj stóp, nie? I kolana na zewnątrz. O, właśnie tak. Ok, i teraz najszerszy. Jeszcze tam rozciągnij, przesuń łokcie do przodu. O, już coś tam się dzieje. Krzywo jak nie wiem co, ale to jest do zrobienia. Dobra, bicepsy tyłem. Stoisz jak stoisz, już bez żadnej nogi. Super, okej. Jeszcze się połóż do tyłu, odrotuj. O tak, o tak. No to tu nie ma z tym problemu. Okej. Przodem. Podobnie pozycja jak do klatki piersiowej, bokiem.
Czyli bokiem stajemy?
Jeżeli ten triceps napinasz, tak jest. Okej, super. Cofnij ten bark mocno jak możesz. O właśnie, wyprostuj rękę, żeby ona była w pionie. Tak jest. Tam się klatkę dopnij. Jeszcze bark zrotuj do środka. Czekaj, już idę. Tu trzymasz dobrze.
Nie ten?
Tu trzymasz dobrze. Cyk, nie? A tutaj, tu się, jakbyś chciał się dopiąć, nie? Jak tu, to tą klatkę jakbyś chciał dopiąć, nie? Żebyś tu dopiął. Skosy, coś tam widać.
No to troszkę nam tłuszczyk zasłania.
No, ale tu bark do tyłu. Bark do tyłu, ok. A jest to do zrobienia. Fajnie. Dobrze, przodem. Przodem. Uda i brzuch. Czyli ciach, ramiona za głowę, na pewno robiłeś sobie.
Nie wiem, czy umiem. Tak.
Tak? Mhm.
Czy to?
I zobacz, teraz jak stoisz, to jak taka, wiesz, kaka, nie? W takie V se stań. Jeszcze? Im węższy wtedy na dole będziesz, kolana na zewnątrz, mocno przypnij udo i brzuszek napij. Wypuść powietrze, wejdź w nosem, weź nos, wypuść ustami. I teraz napnij mocno brzuch. Super. I bicepsy też napnij, nie? Za głową. Mhm. Dobra, okej. Wiem wszystko.
Ja się śmieję, bo ja się czuję, jakbym robił trening normalnie teraz.
No, pozowanie, ci powiem, jak na koniec treningu się robi, albo że jesteś w fazie takich przygotowań, gdzie robisz parę rund, to jak tu przyjeżdżają nieraz zawodnicy, to z nich leci. To już potem stoją i...
Ale ja naprawdę czuję się, jakbym zrobił kilka dobrych serii już czegoś teraz.
Tak, no. I też jest bardzo ważne...
I czuję ręce i klatę i wszystko.
To też to, o tym się też zapomina, ale na przykład robisz klatę i tam na przykład po danym ćwiczeniu, nie mówię, że po każdej serii, jeszcze sobie ten skurcz izometryczny albo ponapinać się, nie? To jest jeszcze, czy biceps tak samo, nie? Zrobisz jedno ćwiczenie i pach, trochę ponapinać się do lustra. I od razu ten mięsień potem jest innej jakości.
Ale to naprawdę ja czuję klatę. No był trening klaty, ale czuję.
I teraz tak, podsumowując, na czym należałoby się skupić u Ciebie? Wszystko jest naprawdę, że tak powiem, symetryczne, ale najbardziej jako progres bary.
Barki.
Barki.
Zawsze odstawały.
Tak, stań sobie przodem, tak normalnie. Mhm. One nie są jakieś wąskie. Klata tu u Ciebie widać, że ona jest obszerna. To pójdzie plecy tak samo, ale barki, nogi niech się swoim tempem tak samo rozwijają. Barki, barki, ręce tak samo są symetryczne. Pokaż bokiem rękę.
Mhm. No, ona nie jest jakaś, żeby był triceps za... Tak, nie? Ale ta obręcz barkowa, ramiona tak samo, nie? Bo klata, plecy, to one będą szły jak szalone. Noga to...
Coś byśmy tu zrobili jeszcze, jakby...
Mocno. Wiadomo, trzeba popracować nad wewnętrzną stroną uda, nie?
No tutaj ona chyba nawet nie pracuje, tak jak przy moich ćwiczeniach, nie?
Aha. Mhm, mhm.
Przysiady pracują czy?
Szeroko jak robisz, oczywiście, jak najbardziej, nie?
No ja tak właśnie raczej tak.
No, ale to dlatego sobie jak stajesz przodem, nie? Stań sobie przodem, nie tak szeroko i zawsze stopy lekko na zewnątrz. Węższy rozstaw nóg. Tak. I teraz też jakbyś chciał się wkręcić i kolana idą na zewnątrz. O, właśnie, widzisz jak wychodzi wszystko? Nie, jest ten. Nie ma tam, pies bez budą nie przeleciał. Ale to musi być tak, że jak tak zrobisz i staniesz, to dotąd idzie ręka, a tu już nie powinna iść, nie? Nie powinno być tej przestrzeni.
Aha.
Ale zobacz, jakie nogi od razu szerokie. Stań sobie jak stałeś tak, nie? Zobacz, jaka noga, kołek.
No taka normalna, no.
A teraz stań sobie węższy, kolana na zewnątrz i tak lekko sobie je ugnij do dołu. O właśnie, jakbyś chciał wkręcić się w podłogę. Zaraz mnóstwo szczegółów wychodzi. O, widzisz, nie?
No one są otłuszczone, wiadomo, ale no tak powiem Ci, że aż się sam zaskoczyłem, że mam taką nogę.
Dużo, dużo osób, i to jest też ten błąd, że dużo osób startujących w zawodach ma świetne sylwetki, wychodzą na scenę po ptokach, bo nie umieją tego pokazać.
Klops.
Tak byś miał fach w ręku, ja może świetnie umiem grać na gitarze, nie wiem, bo nigdy nie grałem.
No właśnie.
Tak samo, masz świetną sylwetkę, ale wychodzi na scenę i... No i co tam oglądać, nie? Niektórzy nie mają takiej dobrej sylwetki, nawet mają gorsze formy. On wychodzi, pyk, nie? Ciach, cyk, cyk. Pokazuje i po prostu chcesz na niego patrzeć, nie?
Z taką subtelnością.
Jak to płynie, tak jest. Pokazuje klatę. W pozowaniu jest ważne też, że jak wiesz, że masz słabe punkty, to tak przechodzisz, unikasz tych póz, żeby tego nie pokazywać. Pokazujesz najwięcej to, co masz najlepsze. Będziesz miał najlepszą klatę, będziesz robił bokiem, przejście chwila bicepsy, znowu klatę bokiem, znowu gdzieś tam ręce, klatę bokiem, bo wiesz, że tą klatę masz dużą. Jak będziesz miał słabe ręce, czy tam słabą, no nie wiem, plecy, no to nie będziesz najszerszych przodem, najszerszych tyłem pokazywał, tylko w ogóle tych puz nie będziesz pokazywał, nie? Wiadomo, tak, nie?
Mówisz o tym układzie dowolnym, tak? Mhm. A w kwestii Twoich partii, najlepsze, te, które najbardziej lubisz eksponować, a tych, których już niekoniecznie lubisz?
Gdzieś nie. Teraz?
Tak.
Powiem Ci, że mocno poprawiłem plecy i klatkę w tym sezonie. Chyba nie ma, Ci powiem teraz. Nigdy nie lubiłem klatki bokiem pokazywać. Nie lubiłem pleców. Teraz uwielbiam pokazywać plecy, bo jak mi urosły, to lubię. Tricepsów bokiem. Ręce mam super. Mówią, że...
Ogromne.
Ale po prostu nie leży mi ta...
Nie lubię w ogóle tej pozy, nie?
Okej.
I klatka bokiem, tak jak ty, zazdroszczę ci, bo pracuję cały czas, ale nie podoba mi się, jak pozuję i pokazuję tą klatkę bokiem. Jakbym nie stanął, no nieraz mi coś tam wyjdzie. Ty stanąłeś pierwszy raz, noga, pyk. Jak ja miał taką pozycję, to bym był szczęśliwy.
No bo mnie ustawiłeś.
No po prostu jakoś mi to... Pracuję nad tym i wiem, że jak będą zawody, to będę gotów już. Będę umiał.
Tu pewnie już nie tyle, co też sama budowa mięśni, tylko budowa jakaś taka do pozowania też ma pewnie wpływ, nie? Że możesz się lepiej wygiąć, tu dogiąć, jakaś taka mobilność tu w tych...
Trzeba nad tym pracować. Pierwsze moje zawody, wiesz, stoisz bokiem, są te pozy dowolne, skręt w bok, nie? Cyk, to musisz pokazać jakiś szeroki. A ja stanąłem i...
<laughs> Zablokowało.
Pamiętam, Hubert mnie odkręcił, a ja przytrzymał, miałem, puścił, a ja z powrotem, nie?
Jak sprężyna.
Bicepsy przodem, nie? Tak jak tutaj się pokazuje. Odwiń do tyłu, nie mogę. A tu musisz, wiesz, zrotować te bicepsy mocno, żeby pokazać te bary, żeby się położyć na sędziów. A ty i koniec, nie? Także to jest też ważne, żeby pracować nad tą mobilnością.
Ile zmiennych, wydaje się, a tam kulturystyka, podekspić łapy, tutaj klatę. Rafał, powiedz mi, ja te barki dużo je robiłem.
Już nie pokazuj.
Wydaje mi się, że w pewnym momencie jak na swoje gabaryty miałem je dosyć silne, bo z tego co pamiętam 80 kg na raz w OHP popchnąłem.
<laughs> Aha. No, ale to jest nieistotne.
Więcej niż ważyłem, ale nie czułem nigdy. Robiąc OHP jakoś nie wchodziło mi to. Może zechciałbyś mi pokazać jakieś ćwiczenie takie, które mogłoby mi pomóc.
Barki lubią jedno ćwiczenie, jakieś mocne, na przykład, czy jakiekolwiek wyciskania, czy wyciskania sztangielki możemy zrobić, czy nawet tutaj na maszynie, a tej mojej starej maszynie sobie zrobimy, dobra?
Barki. Zrobimy je? Dobra.
Jak tej nie miałem, to robiłem na tej bary. A reszta ćwiczeń to jest pompa. Troszeczkę inaczej, inne włókna mięśniowe są w barach, tak najprościej mówiąc, niż na przykład w klatce piersiowej. One, ciężar musi też być, nie? Ale barki lubią dużą pompę, dużą liczbę powtórzeń, dużo ćwiczeń. Tak jest moje zdanie. To nie jest tak, jak jest push-pull legs. Trening, idziesz na pusha, dwa ćwiczenia na barki, pyk, pyk, pyk. Dla mnie to nie jest trening. Ale to jest moje zdanie. To jest dla mnie trening, nie? Jakbyś poszedł, dobra, chłopaki, nachlamy się. I byś wypił, nie wiem, 25 gram wódki i 25 piwa. Ale impreza była. No nie, no żeby była impreza, no to...
Żeby była impreza, to trzeba spompować barki.
Majty suche nie było, no, to nie było imprezy, no.
Pompujemy barki. Ja się ubiorę trochę i jedziemy.
<laughs> Ubierz się. Dobra.
Dobra.
I pokażę coś fajnego zawsze, co teraz już przed zawodami może mniej, ale co też sobie zawsze stosuję na koniec, na przykład na bary jakąś pompę, nie? Zawsze jak robię bary, generalnie teraz, czy klatkę piersiową, czy nogi, lubię się dogrzać. Czyli na przykład jak będziesz robił barki, to zanim wejdziesz na ciężkie wyciskania, dobrze poprzedzić to ćwiczeniem takim, ja to traktuję jako rozgrzewkę, Ale na przykład wznosy bokiem. To jest takie ćwiczenie trochę izolowane. Tylko ja też robię całkiem inaczej te wznosy bokiem. Dlatego mam tak ogromne barki.
Ja znam takie. Ja znam takie.
No tak, dla mnie to jest półruch, nie?
Okej.
Dla mnie to jest półruch.
No to już wiemy, co robimy źle.
Zrobimy to po mojemu, dobra?
Pewnie.
Nie, to nie, że robisz źle, tylko robisz inaczej. I to jest właśnie to, że ktoś komuś powie, robi na siłowni. Ktoś kiedyś się śmiał, pamiętam, był ze sztangielkami na siłowni i robił takie ruchy, nie? Polewka, nie? Ale to był pływak. I tego nikt nie wiedział. I dlatego jak ktoś z kogoś się śmieje, to dobrze najpierw zapytać, ty, dlaczego ty to tak robisz, nie? Mówi, bo jestem, wiesz, pływam, przygotowuję się i tak mi trener powiedział, a okej, nie? A nie, najpierw polewka, tak jak ktoś był, ja tu ten przykład daję z przysiadami. Ktoś robił przysiad, nieduży ciężar, wiesz, do ławki i wstawał, nie? Miał ciężar i to, o, do ławki, co to za siady? Tylko że ten gościu jeździł na wózku kupę lat, on nie mógł chodzić, a teraz ze sztangą robi przysiad do ławki z ciężarem i to jest dla niego po prostu olimpiada, to są igrzyska, to jest po prostu... Ale nikt nie zapyta się dlaczego, tylko no właśnie, więc z ćwiczeniami też jest.
Może że nikt nie wie, jak to wygląda. Mhm.
Lepiej się spytać, dlaczego to robisz, po co, niż... A tak się tego nie robi. Wszystko się robi. Tylko no nie dla każdego coś tam jest pożyteczne.
A za chwilę zobaczymy, jak się robi barki.
Dobra. Weź sobie sztangielki.
Jakie?
Leciutkie, bo się będziemy rozgrzewać. Będziemy dochodzić do ciężaru.
Dwójeczki.
Nie no.
Trójeczki.
Tak, te pierwsze z brzegu.
Dobra.
Okej. W staniu, nie? Sobie zrobimy. Unoszenie sztangielek bokiem. No tak jak ty robisz, sobie zrób. Cyk. No zrób tak sobie parę ruchów, jak ty robisz. Dobra, fajnie, super. A teraz <clears throat> ja staram się, jak robię to ćwiczenie, zaangażować w pełnym zakresie ruchu, czyli tutaj jeszcze sobie i zobacz, przód, a tył, nie? Już samo, jakbyś taki ruch robił, to już czujesz dopięcie barków, nie?
Czuję, czuję, no.
Tak jest. I teraz sobie opuszczasz i sobie nawet tak, o, cyk. I teraz hop, i za głowę. I teraz to zrób w pełnym zakresie.
Czy tak?
I lecisz. I pyk. I to już czuć, zobaczcie, o to chodzi, że tu tak jest.
Uuu, to jest 3 kilo.
I tu jakbyś stanął, to od tego momentu tutaj już nic nie oszukasz, bo tu już idziesz z samymi barami. I to jest moje ulubione ćwiczenie na rozgrzewkę. A tak to możesz i trzydziestki, czekaj luźniutko, o, i tu sobie możesz pomachać, no bo no co tutaj jest?
Właśnie takie się widzi często. Takie się często widzi.
To jest też bardzo dobre ćwiczenie. O, a tu jakbyś zatrzymał i teraz też robię takie ćwiczenie i od tego momentu, nie? Jak chcesz, to możesz lekki ciężar do góry, na dół, zrób sobie. Teraz sobie kombinujemy. I jedziesz dotąd, chwila pauzy i teraz. I teraz w górę.
Aha.
O, właśnie. Zrób jeszcze z dwa ruchy. I teraz tu. I tu już jedziesz samymi barkami. Tutaj nie ma, kompletnie się ci nie zrobi. Okej.
Fryta, ale te trójki nie ważą 3 kilo.
Okej, odłóż.
<laughs> To nie waży 3 kilo. <laughs> Kurczę, ja w ogóle... Ja aż tutaj do kaptura czuję.
Chwilę.
Tył barku.
Tak, a ktoś powie, a, bo angażuje kaptur. Super, a czemu nie? Następne sztangielki.
Ale ja dużo nie zwiększam. Ja biorę 4 kilo.
Tak jak czujesz. Tutaj nie chodzi, że ten, tylko ok. I teraz możesz sobie zacząć. Ciach, nie? I sobie pójdziemy i pyk. I jedziesz 10 ruchów. Pach, pach. Super. Stałe napięcie. Nie będziemy się tak męczyć, nie? Ale czujesz <laughs> to jest tą robotę, nie?
Czuję niesamowicie, to jest 4 kilo. To jest 4 kilo.
Później na koniec, ok. Później na koniec, jak już byś był tam gdzieś spompowany i tak dalej, no to se możesz zrobić takie ćwiczenie typowo, ale to wolę wtedy na przykład gdzieś tam wziąć wyciąg dolny, gdzie nie ma grawitacji i też troszeczkę inaczej wyciąg zapinam, bo zapinam trochę wyżej i ciągnę go półkolem, nie, że hop. No ja mam trochę takie swoje. Dobra. Tak jakbyś się rozgrzał, bo nie będziemy robić treningu, nie będziesz się męczył, tylko pokażę Ci, jakby to wyglądało.
Ale to trzeba zaadoptować na pewno.
I teraz wejdziemy tutaj na maszynę.
Fajne to jest.
Grzejemy się, bo tutaj wiem, jak panie też ćwiczą. Zobaczymy. <laughs>
No dobra, tak. Zaraz pokażemy.
Ok.
Gdzie łapiemy? Tu, tu.
Tutaj jakbyś sobie, tutaj na przykład robię przód barów, nie? To sobie chwytam tu, wtedy łokieć do przodu. Zobacz sobie ruch, nie? Jest ok. Ale zazwyczaj chwytam tutaj, są te rączki zrobione. Ciach.
Tak, tak.
Akurat jest to i cyk. Zobacz, czy ci jest wygodnie.
Dobrze, dobrze jest, no.
Tam trzeba dokręcić, ale... Ok. I super. To jest zakres. Ok. Super. Wow. Pięknie. I teraz to, jakbyśmy mieli to ćwiczenie, to tu już tam jesteś po tamtym rozgrzany. Teraz śmiało tutaj możesz nawet po 6 ruchów walczyć, takie typowo ciężkie ćwiczenie zrobić, nie? Jak się dobrze rozgrzejesz, jak robisz w pełnych zakresach gdzieś na bary, to nie ma, że ja nawet robię ciężkie wyciskanie do karku. Dlaczego nie do karku? A, bo to dzisiaj to jest taka moda, że wszystko po prostu są, nie wiem, tak pospinani, że tylko tu do brody albo gdzieś do klatki, bo ci aż pęknie jakiś rotator. Po to to wszystko jest, że ja mogę ręce położyć i mogę podnieść ten ciężar. I cały czas do tego zmierzam, że pójdziesz gdzieś, coś będziesz musiał podeprzeć, wypchnąć, pół strzeliło. A jak ty to robisz cały czas, to organizm jest przyzwyczajony, no nie ma takiej możliwości. Czy siad, to już będzie tak robił, ale jak zrobisz siad, coś zrobisz, podniesiesz, pach, nie ma problemu, bo ty to robisz, organizm jest przyzwyczajony, aparat ruchowy jest nauczony, także martwy ciąg, ciach. A jak będziesz robił tak, od małych ciężarów, progresywnie wzmacniał te mięśnie, organizm do tego będzie przyzwyczajony, nie mówię, żeby tak robić. Pójdziesz, weźmiesz 100 kilo, wstaniesz i pójdziesz do domu, nic się nie stanie. Ale jak ty cały czas tak będziesz robił i weźmiesz 100 kilo z takiego, no to strzeli. Także warto wszystkiego próbować. Dokładamy?
Tak, tyle robią panie.
A my dokładamy...
Nie, tyle robią panie.
Miałeś tego nie mówić.
<laughs> A, okej. Nie, nie.
Prosiłem cię, żebyś tego nie mówił.
Nie, zazwyczaj panie to te dwie, trzy to jest maks, to już naprawdę takie kozaki, nie?
No powiem ci, że tutaj jak były te trzy gumy, to czułem tak, jakbym robił na rękę, na takim hamerku. 30 kilo myślę na rękę.
No.
Się chce, wjeżdżam.
Dawaj.
Tylko tu już tak widzę, że tu będzie sporo, żeby się nie zaskoczyć.
Nie. O, już żyła wychodzi. Tak jest. To będzie mocna seria. Dawaj, dawaj. Tak. I jeszcze fajną miałem metodę. Wyciśnij, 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 wyciśnij. Opuść do połowy. I staraj się utrzymać. Najdłużej jak możesz. O właśnie, żeby to ani... O właśnie, to jest też fajna metoda, którą też możesz zastosować. Okej, dobra. Odpocznij, bo ty masz mnóstwo kilometrów do domu. Nie, że powoli opuszczasz, nie? Tylko czy na klatę, czy na biceps, czy cokolwiek, do momentu i starać się utrzymać jak tam napięcie cały czas wzrasta, nie?
No fajnie to czułem. Tutaj już kilo tak sporo dosyć. Musiałem trochę powalczyć. Niby cztery gumy.
I to jest też takie ćwiczenie, na przykład wtedy sobie, czy robisz dropy, czy sobie, wiesz, dokładasz, czy możesz pocudować, czy właśnie...
Jeszcze 5 kilo można wrzucić, zrzucić, 2,5. Dużo jest kombinacji strasznie tutaj.
Bardzo. Dobra, i zrobiłeś sobie na przykład teraz mocne ćwiczenie i drugie też lubię sobie zrobić mocne ćwiczenie.
Jeszcze jedno.
Tak, ale wtedy jak wyciskam, tak jak teraz robiłeś podchwytem, to wtedy staram się wyciskać na przykład czy tam podchwytem, czy to może być sztangielka, czy sztanga, czy wyciąg dolny, sobie taki uchwyt, czy po prostu akurat z tej korzystam maszyny i tutaj wchodzę, robię.
Też, można, rzeczywiście. Co byś mi zaproponował?
Tak samo.
Tutaj na prosto, czy...
Chociaż tu już robiłeś sobie szeroko, bo tak tutaj to wyciskam, ale zróbmy sobie neutralnie na przykład na tej maszynie.
Okej.
Podejdź, pyk i tu sobie powyciskasz.
Okej, przed siebie.
Dobra?
Dobra, tylko nie wiem, czy ja dam radę tutaj, tyle nie jest.
Nie, to jest lekkie, to jest lekkie.
Fajne to masz, kolejne fajne rozwiązanie, podoba mi się.
Będziecie... I sobie tu pyk. Łokcie wąsko, pach. O właśnie. Cyk. Trochę bliżej sobie podejdź. Okej. Ciach. Super. I wtedy sobie tutaj pracujesz, pyk. Doskonale. Tu można wziąć, taki mam specjalny uchwyt. Tam akurat wisi. Kładziesz sobie prosty drążek z takim uchwytem i wtedy masz jeszcze lepszy wycisk. Nie, ale dzisiaj sobie tam gdzieś próbujemy, to dokładamy?
Możemy.
Dobra.
Coś możemy.
Co sobie życzysz?
Niedużo, niewiele. Tutaj jest ile?
15?
Tu jest 10?
10 to jest, no.
Drugie 10?
Okej.
Spróbujmy.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Okej, bliżej sobie stań. O właśnie. Tak sobie praktycznie, żeby to ci się prawie opierało na barach, nie? O właśnie, nie?
Aha, tak?
To wtedy wiesz, o widzisz. To już dodatkowy ciężar jest, nie? Im bardziej do tu idziesz, no to jest właśnie...
Dodatkowy, dodatkowy, dodatkowy.
Ja wszędzie próbuję, żeby było jak najtrudniej, jak najciężej. Przy jak najmniejszym tutaj nakładzie talerzy. Pięknie. Jak sobie lekko sobie ugnij nogi, tak żebyś był... Bo tu sobie możesz widzieć też, jakbyś chciał, zrób wymuszoną z nóg, taką. I hop. I zobacz, i jeszcze dodatkowa jest, prawda? I to wiesz, że teraz ciężko robisz bary, nie? Super.
Ci nie będę dalej męczył, bo na koniec jest perełka, nie? Na bary.
Jeszcze?
No to dopiero które? Trzecie, nie?
Ja myślałem, że my już kończymy.
No jakbyś robił push-pull legs, jakbyś robił z pushem, bo tam gdzieś klatkę, to jedno plus jakieś unoszenie, no i potem się nie dziwię, że te barki są małe, nie?
To jedno, to było jedno.
I teraz sobie zrobimy unoszenie bokiem, ale na wyciągu dolnym. Chodzi o to, musisz sobie obrócić. Pokażę Ci, dobra? Najpierw będzie po prostu łatwiej.
Mhm.
I teraz tak jakbyś robił ze sztangielkami, ten pasek Ci się obróci, o, i już będzie ok.
Mhm.
I wtedy sobie robisz do tej pozycji, co robisz ze sztangielkami. Z tym, że tu mamy akurat ten plus, że tu nie ma grawitacji. Trzymaj, czekaj, jeszcze jeden gadżet, bo ty jesteś troszeczkę niższy.
Bo Bartek się ze mnie śmieje, bo w każdym filmie to samo. Zawsze niższy od prelegenta i
O, jeszcze trochę do przodu.
na latającym dywanie.
Jak na surfing. Tak jest. I teraz zaraz ci się obrócą te paski, bo sobie przekręcisz, hop i lecisz. O, właśnie. I zobacz, i to jest pięknie. I jeszcze sobie byś chciał, o, tak.
A, w ten sposób.
O, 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 o.
O kurcze blade. To jest jedno ustawienie.
Tak. Super. I jeszcze rozszerz, tak byś tam gumę. O, właśnie. Super. I super. I kolejny. Tak jest.
O. Zamęczy mnie ten fryta.
Nie, tak, bo to nie jest jakiś tam trening, ale żebyś widział, że jakie jest odczucie na przykład tam, co robiłeś, bo masz czucie mięśniowe, już masz to powiązanie nerwowo-mięśniowe, że no wiesz, zrobiłeś od razu, o, ale to wchodzi, nie?
Wiem, wiem. Ale wiem mniej więcej, co jak robię, czuję. Tam kurczę było 3 kilo, ja wziąłem i tak, do tego ruchu, no tak jak zawsze robiłem, tu biorę 15 i robię, nie?
Mhm.
Wziąłem 3 kilo, 4 i ja dosłownie przekroczyłem tę barierę, której nigdy nie przekraczałem.
Tak. Bo tu z martwego punktu robisz.
Tutaj, tutaj, ja już na pusto biorę i czuję, że już...
Mhm. Fakt, że tutaj to się nazywa staw barkowy ortopedów, tak fachowo, bo tutaj angażujesz tylko jeden staw, powiedzmy, no brzydko to jest powiedziane, ale okej, nie? Natomiast tu już jest angażowana łopatka, wszystko, nie?
Mhm. Widać. Tak poszlifować trochę. Dobra, to chowamy.
Dobra.
Wystarczy. Wystarczy.
Tak jest. Dobra. Bareczki. I teraz tak. Wyciskanie zrobimy. Usiądziesz sobie na ławce, ale weź może te trójki.
Mhm. Okej. Trójeczki. Ja już ich nie lekceważę. Ja już je dzisiaj zlekceważyłem i to nie było dobre.
Dobra. Możesz usiąść sobie na ławce. I teraz pokażę Ci, jaki ruch będzie. Będziemy wyciskać tylko. Bo coś takiego. Ok. I lecisz 5 razy w górę. Jedna, raz, dwa, trzy. Tak, pełen zakres. 4, 5, wracasz. To samo ta. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Sztangielki w górę. I to samo, ale zostaje w górze sztangielka. I dociskasz raz. Jest mały ciężar, ale chodzi o to, żeby pokazać. 5, nie wiem. Ok, i druga.
Okej, na dół. I teraz raz prawa, raz lewa. Raz, raz.
Już ruchy się gubią.
Dwa. Dawaj. Trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, pięć. Tam wielki w górę i to samo. Raz. Ale nie, raz prawa, raz lewa. Dwa, trzy. Raz prawa, raz lewa. <laughs> Pięć, okej. Nie?
Nie mogę.
Raz, raz, nie?
To i to.
I tak. Cyk, teraz ta. Cyk, teraz ta. Cyk, teraz ta. Dobra, jeszcze po razie, cyk. Hop, i ta. Cyk, dobra, na dół. I teraz dziesiąteczka na przykład.
Obony.
No i cyk. I to jest to. Mhm. Alright. I to jest po takim ćwiczeniu, po takim treningu, jak zrobisz, były mocne ćwiczenia, gdzie było mało powtórzeń, bo tak sobie ułożyłeś, podźwigałeś, więc dałeś ten bodziec. Na koniec dopompowałeś, że jakby tak przeciął, to by to wszystko wyleciało. I tak musi wyglądać trening na bary. Trenujesz całe życie i głupi umrzesz.
Człowiek uczy się całe życie. I ja się też dzisiaj dużo nauczyłem, bo mimo, tak jak wspomniałem, 5 lat treningu nie miałem takiego wycisku jeszcze. Śmiało to mogę powiedzieć. Także Rafał, dziękuję za to.
Również dziękuję, wiesz, ja to się cieszę, że...
Miałem cię hamować, także cię hamuję już, bo wystarczy, już karta pęka, nie tylko moje barki.
Dobrze. <laughs> Dobra, ja już czerwony jestem, bo jeszcze mam dużo do powiedzenia.
Ale to dobrze, bo nagramy jeszcze. Także dzisiaj już tyle barki płoną i zobaczymy za jakiś czas. Ja wiem, że Rafała ugoszczę u siebie i zobaczymy, czy coś tutaj się dobudowało.
Tak jest.
Zrób skan, pamiętasz? Pamiętasz, dobra.
Pamiętam, pamiętam, jasne.
Szybko mu pokazałem, gdyby mi się nie chciało ćwiczyć.
Wiesz, to jest też fajne, jak do mnie przyjeżdżają zawodnicy, mówią, kurde, nic się tam nie dzieje i tak dalej, on się rozbiera. Też trenuję z Przemkiem i Przemek najczęściej też, zawsze jestem przed treningiem. On się rozbiera, patrzymy na siebie, człowieku, wiesz, gęsia skórką, no co, no widzisz, jak ty wyglądasz? No nie, no nic, mówię, dobra, weź sobie tabletki jakieś sobie kup na głowę, bo <laughs> jedź do domu.
<laughs> Jedź do domu.
No bo to jest to, nie, że w miarę jedzenia apetyt rośnie i tak jest też przed zawodami, człowiek wygląda super i Jezu, jak ja wyglądam, nie? Potem patrzę na te zdjęcia, jak już nie jestem w formie, mówię, Boże, jak to wyglądałem, jak nie człowiek, nie? A wtedy jak patrzę na to zdjęcie, bez formy, taki jakiś coś nie halo.
Przyzwyczaiłeś się. Klaps.
Do widzenia.
Do następnego, klaps.